We wczorajszym filmie o dwa G dowiedzieliśmy się, że w wierzchołku drzewa na sierpień pojawi się V Z K pięćdziesiąt pięć. Ale czy jest rzeczywiście ona warta uwagi wbijania? I czy linia, która do niej prowadzi, jest warta wbijania i grania tymi czołgami? Na te pytania odpowiem wam w dzisiejszym filmie. Przechodząc do sedna, parę dni temu wrzuciłem wam film o tym, co wbijać na najbliższą kampanię, które czołgi najbardziej się przydadzą i wspomniałem wam o tym, że V Z K pięćdziesiąt pięć jest idealnym zamiennikiem za dwa siedem siedem, za W Z K i pozostaję przy tym wszystkim, co powiedziałem. Według mnie ten czołg jest idealnym zamiennikiem za dwa siedem siedem. Czeska wersja tego czołgu na pojedynczym dziale to praktycznie ta sama maszynka. Chyba że planujemy grać na magazynku. Wtedy mamy tutaj ulepszoną wersję, ale pamiętajmy, V Z K dostała kiedyś nerfa, który sprawił, że jest ona mniej celna i troszkę dłużej ładuje. Natomiast jeżeli użyjemy odpowiedniego wyposażenia, turbo eksperymentalne, które sprawia, że mamy lepszą stabilizację, do tego wentylacja z boostem na drugim slocie, to wszystko zapewnia nam komfort z gry tym czołgiem. Ale z czym tak naprawdę musimy się mierzyć, żeby tę V Z zdobyć? Jeżeli chodzi o linię do V Z, jest ona bardzo przyjemna. Ciężkie zaczynają się od siódmego tieru i bardzo przyjemnie się nimi gra. Całą zabawę zaczynamy jednak od jedynki. Tutaj nie będę się zajmował tymi bardzo niskimi tierami, ale przechodząc już do ciut wyższych tierów, od czwóreczki bardzo fajnie dla początkujących graczy jest pograć sobie takim czołgiem, który ma fajną penetrację na goldzie, ale jest oczywiście papierkiem. Dalej mamy Skodę T dwadzieścia cztery, która jest już takim zalążkiem tego, co będzie nas czekało na szóstym tierze. Oczywiście tak samo papier, jednak działo będzie tutaj fajnie przebijać i będziemy robić tym fajne wyniki, jeżeli oczywiście będziemy grali bezpiecznie. No i przechodzimy już do czegoś konkretniejszego, czyli do szóstki, gdzie czeka na nas Skoda T dwadzieścia pięć. O ile stokowe działo niczym się tutaj nie wyróżnia, to po ulepszeniu go czeka na nas magazynek. Mamy bardzo szybkie przeładowanie, bardzo szybki czas między pociskami i da nam to dużo frajdy. Następnie przechodzimy sobie na siódemkę i tutaj zaczyna się cała linia. V Z czterdzieści cztery myślnik jeden. Czołg ciężki, który da nam pierwsze wrażenia z tej linii i będą to raczej przyjemne wrażenia, szczególnie jeżeli wymaksujemy ten czołg. Jeżeli chodzi o badanie gąsek, nie trzeba tego robić. I patrząc na to topowe działo, zobaczycie, że na siódemce będziecie już fajnie mogli skorzystać z tej linii. Przechodzimy na ósemkę. To, co tutaj ma największe znaczenie. Zaczynamy zabawę z magazynkiem dwustrzałowym. I teraz taka moja szybka rada. Jeżeli chodzi o działo stokowe, i to drugie w kolejności, oczywiście mamy tutaj więcej penetracji. Jednak czas przeładowania pełnego magazynka to dwadzieścia pięć sekund. Oddajemy wtedy dwa strzały po trzysta dwadzieścia, ale potem znowu jesteśmy wyłączeni z bitwy prawie na pół minuty. Osobiście polecam tutaj zaopatrzyć się w pojedynczo strzałowe działo, dzięki czemu mamy lepszy D P M, jesteśmy cały czas w bitwie, strzelamy co dziesięć sekund za tę samą wartość i przy fajnej penetracji. Moja propozycja, jeśli chodzi o wyposażenie na ósemkę, dziewiątkę i dziesiątkę. Będzie to wzmocnienie lub eksperymentalne wzmocnienie, wentylacja i turbo, albo eksperymentalne turbo, jeżeli chodzi szczególnie o dziesiątkę. Jeżeli przejdziemy przez ósemkę, czeka na nas dziewiątka, która jest już praktycznie prototypem dziesiątego tieru. Zaczynamy sobie od działa sto pięć milimetrów.
ale potem mamy już działo sto dwadzieścia dwa milimetry strzelające po czterysta czterdzieści. Ostatnim działem do zbadania jest to, co chcemy tutaj osiągnąć, czyli dwustrzałowiec. I w tym przypadku, nie tak jak na ósemce, ale na dziewiątce, jak najbardziej opłaca się tym działem grać. Dzięki temu poćwiczymy sobie to, co będzie na nas czekało na dziesiątym tierze, a przy okazji tutaj rzeczywiście te dwa strzały po czterysta czterdzieści już przynoszą fajne efekty i warto ładować ten magazynek. Na końcu do zbadania jest wieża, o silnikach nie wspominam, to już zależnie od tego, czy będzie wam się fajnie jeździć na turbo, czy nie, ale znowu nie musimy tutaj badać gąsek. I na końcu czeka nas zwieńczenie tej linii, czyli V Z pięćdziesiąt pięć, o którego będziemy walczyć od piątego sierpnia w wierzchołku drzewa. Pierw otrzymujemy tutaj jednostrzałowca, czyli działo, o którym mówiłem, które sprawi, że będziemy mieli taki zamiennik do dwa siedem siedem, a po wybadaniu topowego działa mamy to działo podwójnie lepsze. Jednak przez nerfa, które ono otrzymało, mamy tutaj ładowanie dłuższe od jednostrzałowca i sumarycznie rzecz biorąc D P M-owo wychodzimy tutaj gorzej. Tak samo jest z czasem celowania i dłuższym czasem ładowania pomiędzy strzałami niż to było kiedyś. Stosując jednak wyposażenie, które tutaj widzicie, otrzymacie bardzo fajną maszynkę, która będzie działać świetnie, tak jak za dawnych czasów. Wystawiając końcową ocenę dla tego czołgu, powiem wam szczerze, że warto jest go wbijać, bo dawno nie było tak dobrego wierzchołka drzewka. A jeżeli chcecie omówienie drugiego wierzchołka, czyli linii do Centuriona A X, dajcie mi o tym znać w komentarzu. Zaglądnijcie w film, który teraz wam się wyświetla. Omawiam tam wszystkie czołgi pod kątem kampanii, gier klanowych. Z mojej strony to tyle. Zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia.